Hej, witam wszystkich. Z tej strony Kamil. Przepraszam, że tak długo nie nagrywałem, ale tak jakoś nie było czasu. Raz, że był sezon z pomidorami. Po drugie tam żniwa przyszły. No ale teraz już, jak widzicie, folie puste. Pomidory już wyrwane. Przyszedł czas na pielęgnację truskawek trochę. Tutaj w miarę się udało ogarnąć ten tunel, bo wyglądał dosyć strasznie. Ten też jest w trakcie pielęgnacji. No i tu już są te truskawki z nowych nasadzeń. To jest ta wcześniejsze nasadzenie o 2 tygodnie. To już chyba było sadzone w maju. Te były 2 tygodnie później, ale w zasadzie wyglądają podobnie, nawet jak nie lepiej od tych, które tutaj rosną pod przykryciem. Tak jak tam mówiłem kiedyś, jeszcze trzeba będzie porobić te rynny i przykryć to folią. To już pewnie na późną jesienią albo wczesną wiosną to będzie zrobione. Jeszcze nie wiem. Tu jeszcze trzeba to ogarnąć z tych chwastów. Nie używam tu żadnej chemii, bo po prostu chciałem to zrobić po prostu tak bardziej ekologicznie. Chociaż tam nie ma żadnych certyfikatów i tego typu spraw. Ale po prostu mam klientów, którzy cenią po prostu to, że robię tak bardziej rozważnie to produkuję. No i są w stanie zapłacić tam więcej za ten towar. Mimo że to nie jest tam żadna ekologia. W tych trzech nawach jest ta aprika, jak już wiecie. Tutaj jest posadzone ta odmiana bardzo wczesna, jak ona się nazywała, chyba Quickie Quick. I jak widać, ona jest bardziej podatna na choroby. Widać mączniaka czerwoną.
Także trzeba będzie to chyba przejść i jakimś fungicydem opryskać. Tu paprykę nie, bo ona sobie całkiem dobrze radzi. Natomiast tego quicka trzeba będzie opryskać. Tutaj widzę truskawa, ale zgnita. Miałem ochotę ją zjeść. O, tutaj jest. Tych owoców nawet nie zbieram, bo nie ma sensu tego robić. Znaczy, nie ma sensu. No, ile tu zbieram? Koszyk z tego. Bardzo dobre. Słodziutkie. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. A mamy dzisiaj chyba 17 września. Tutaj pomidorasy sobie już dojrzewają. Papryka chyba pójdzie do wyrzucenia, bo tu będę musiał wsadzić jeszcze w tym tunelu truskawki. Tylko nie wiem, czy to zrobić razem, czy po pomidorach, czy po prostu teraz papryka, a później. Ale chyba wsadzę to już razem, żeby to już było. Tutaj zrobiliśmy takie właśnie prowizoryczne jak gdyby rusztowanie na druty do przywiązania tych pomidorów. Ale widzę, że to nie zdaje za bardzo egzaminu, bo po prostu to się wszystko pogięło. Musieliśmy tutaj dawać te patyki podtrzymujące te druty. Także to jest wszystko, te druty są trochę za słabe do takich celów. No ale to wytrzymają. A później najwyżej na przyszłość się zobaczy, że trzeba będzie jakieś grubsze druty dać. A jak nie, to popodwieszać je do konstrukcji u góry w dwóch miejscach, powiedzmy tu i tu. I powinno być ok. Bo je trzeba będzie po uprawie pozdejmować, żeby tutaj po prostu wjechać ciągnikiem i tą ziemię jakoś ruszyć. Pomidory całkiem ładne wyszły w tym roku. Już zaczynają dojrzewać.
Także jestem w miarę zadowolony z nich. A mam w sumie tylko tyle, te 4 rządki i tam 3. Tak, były w sumie sadzone, że po prostu było dla tych stałych klientów. Truskawki już te powtarzające skazane na, tak już nawet nie są nic obrabiane. W zasadzie to one w ogóle tutaj nie było czasu na nie nic przy nich robić, zresztą to widać. Ale co, miałem robić te rynny, żeby je dać u góry, ale jednak zdecydowałem, że po prostu nie będę kontynuował tematu powtarzających truskawek. Dlatego, że no taki jeden tunel to jest za mała skala po prostu. Po prostu ta ilość po prostu mi w domu tak czasem zostawało. Po prostu nie sprzedaje mi się po prostu tutaj na miejscu w domu. A jechać tam z paroma koszykami gdzieś, no to już jest bez sensu. Dlatego albo bym musiał to zwiększyć całkiem, tą skalę produkcji, albo zrezygnować z tych truskawek, dlatego zrezygnuję z nich i nie będę tu ich już kontynuował. A na wiosnę, nie wiem, albo tutaj paprykę wsadzę, albo truskawki też w doniczkach, tylko że już powtarzające, no, owocujące w normalnym terminie wiosennym. I co jeszcze wam chcę pokazać? Tu są te pomidory i ten fasolnik, który tam mieliście okazję na wiosnę oglądać. Tu był wcześniej bobik, bób, przepraszam. Po bobie była ziemia uprawiona i wsadzone te pomidory. Tutaj trochę ziemniaczanka atakuje. No i co? I ten fasolnik tak wygląda właśnie. Takie rosną owoce. Owoce, stronki. W ogóle on miał tutaj problem się zaaklimatyzować w tym tunelu, bo tak nie za bardzo chciał rosnąć. Dużo krzaków powypadało. I dopiero tak zauważyłem, że tak od miesiąca coś mu podpasowało. I zaczął sobie tutaj rosnąć.
W sumie powinien być taki jak tam, a tutaj to jest taki też nie bardzo. No ale już tam nie będę się doktoryzował, co mu tam brakuje, że on tutaj nie rośnie, bo to na moje potrzeby to wystarczy tych owoców. No i tyle. Jak widzicie, szklarnie puste. Zrobiło się troszkę luźniej. Również z czasem, dlatego się zabrałem w końcu za taki projekt odkładany. W sumie od wiosny już. Miałem się za to zabrać, ale nie było czasu. Mianowicie mam zamiar wybudować sobie dom tymi ręcami. Może nie tylko tymi, ale z pomocą tam kilku osób. Ostatnio z teściem zaszorowaliśmy właśnie pod ławy fundamentowe. Jutro też będziemy tutaj działać. Jutro jest poniedziałek, także będziemy chcieli to wykopać, bo to będzie jeszcze wykopane 40 cm od 40 cm ma mieć ława. Także tu jeszcze trzeba będzie trochę wykopać. I co? Wrzucić zbrojenie. Może we wtorek by się to udało zalać. Będziemy to chcieli tak zrobić, żeby to zalać we wtorek. No i później reszta, tak żeby powiedzmy do zimy wymurować sobie ściany fundamentowe. Bo będę to robił z bloczków betonowych i zrobić ocieplenie fundamentów i zasypać to po prostu ziemią, żeby to było zasypane na zimę. No i zrobić oczywiście tą wylewkę, tą pierwszą ślepą, czy nie wiem, jak to się tam nazywa. Taki jest plan. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, ale myślę, że tam się wyrobimy. Zbrojenie w sumie trochę tam mamy ukręconego już. Jeszcze trochę zostało pewnie, bo to sporo idzie na te działówki. Ale jutro myślę, że to skończymy. No i tyle. Jak już mówiłem, robię to właśnie z moim teściem.
Jak ma tam wolną chwilę, to tam wpadnie i coś tam działamy. To nam w zasadzie zeszło, nie wiem, 2 dni. Oczywiście na początku był zdjęta ziemia. Tutaj jest schałdowana. Żałuję, że tego więcej nie zebrałem, też tego piasku trochę. Ale tak właśnie nie wiedziałem, jaki tam poziom będzie. No i tak piasek zostawiłem, no a później trzeba było coś z nim zrobić, no to wrzuciłem go po prostu na jak gdyby, no do środka pokoje. No ale pójdą ściany, to i tak go trzeba będzie jeszcze nawieźć więcej. No i cóż, tak to wygląda. Tu pójdą jeszcze 4 filary. Malutki domek. Tam wyjdzie coś koło chyba 100 metrów plus garaż. Zbrojenie też sami kręcimy. Tak to wygląda. No i cóż, jak będziecie chcieli, no to coś wam tam jeszcze nagram z tych naszych poczynań przy budowie. Chociaż żadni z nas fachowcy, ale tak jakoś sobie tam szturamy. Padła mi bateria, musiałem zmienić. No i co, chyba tyle, no. Jak tam coś będziecie chcieli jeszcze z tej budowy, no to wam coś tam nagram. A z truskawkami, no to temat jest taki trochę... O, wiewiórka. Już zakończony, no bo tam nic ciekawego się nie będzie działo z nimi. Także na wiosnę zaczniemy znowu sezon truskawkowy. Coś tam, bo postaram się nagrać. Jeszcze nie mam planu, jak to, co tam z tą wiosną robić. Ale to myślę, że w zimie coś tam sobie przemyślę sprawy i zobaczę, na co się zdecydować. Bo te pomidory po prostu w tym roku trochę mnie nie zadowoliły. Ale to już nie będę wam tam, nie będę was zanudzał. No i co? No i tyle. Żegnam się z wami. Jak tam się podobało, to łapki. Jakbyście mieli jakieś pytania, to śmiało. Postaram się na nie odpowiedzieć. Na tyle, na ile będę potrafił. I do zobaczenia. Cześć.